Święto Pomidora to swego rodzaju pojednanie wielu branży, instytucji, gminy Kotlin w charakterze promocji. Ja myślę, że ta promocja będzie z roku na rok coraz bardziej widoczna, a my jako gmina, jako partnerzy, jako rolnicy i przedsiębiorcy będziemy przez gminę Kotlin, przez nasze działania wspólne, czyli Dzień Kotlina, Święto Pomidora, jeszcze bardziej rozpoznawalni. Szanowni Państwo, Panie Januszu, ja myślę, że Dzień Kotlina, Święto Pomidora możemy uznać za otwarte. Jeszcze raz witam serdecznie, tak jak powiedziałem, pomidorowo dzisiaj. Dziękuję.
Ta, orkiestra gra. Ta, poruszy nawet głaz. Ta, przystanąć nie ma szans, taką moc orkiestra ma.
But I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold at night.
Father, gentleman. Father, gentleman. Father, gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. West side. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. West side, West side, West side, West side,
On miał oczy niebieskie jak laguna. Kiedy patrzył, to dotykał niemal ust. Lecz nie myślał o dziewczynach, na arenę wciąż się wspinał toreador. To był obraz jego snów. Ole, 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 ole. Kiedy flamenko nie ustaje, pamiętaj o tym, że ole, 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 ole. Taniec łagodzi Obyczaje, choć tak spalam się.
Przede wszystkim stawiamy na aktywność dla dzieci, przede wszystkim konkurs plastyczny Pomidory na start realizowany przez grupę gimnazjalistów z Woli Książęcej Stowarzyszenie Przyszłość Kotlina. Konkurs fotograficzny, gadżety z Agencji Rynku Rolnego, plany lekcji, gry edukacyjne, puzzle ze zdrowym żywieniem, wszystko związane z pomidorem. Nasze koła gospodyń wiejskich przygotowały dla wszystkich mieszkańców 3,5 tysiąca sztuk gołąbków, jak również ciasto drożdżowe.
Tak? A odbieracie telefony od rodziców, czy tylko od koleżanek i kolegów? Odbieracie?
Oprócz tego Zakład Owocowo-Warzywny ZPOW Kotlin przygotował zupę pomidorową z makaronem i w tym roku nowość, makaron z sosem pomidorowym, czyli nowy produkt, który będzie już teraz związany też z Dzień Kotlina Świętem Pomidora.
Tak, odbierają. Proszę Państwa, bo ten taniec to ni mniej, ni więcej, tylko nosi tytuł telefon.